Alo, alo, siemanko wszystkim, ja jestem Maku. Dzisiaj kolejny krótki horror. Bardziej taki chyba prześmiewczy, coś mi się wydaje, gdzieś tam widziałem screeny. No, takie nie do końca w moim guście, bo ucieczkowe, ale to chyba nie będzie też długo. Nie będę... Mam nadzieję, że nie zamęczycie się. To widzę korytarze, to taki gierek jest trochę. Bardziej tu strachu jest co do tej ucieczki niż do czegokolwiek innego. Okej, zapraszam was też do subowania, łapkowania i komentowania. Nie przedłużając, zaczynamy. Wszystko tu chyba posprawdzałem. Play. Uuu. Uuu. Jakieś paszczenki wyszedłem. Klauni. No i jak to może być straszne? No powiedzcie mi. Te zęby są takie trochę wredne, bo jak mnie udziabie, to na ostry dyżur pewne, że trafię. No dobra, bo to nie wiem co. Użycz ty! Można tu biegać? Ej, a ja myślałem, że tak Pac-Man. Muszę coś naciskać może. Dobra. No co za debil. Dawaj go. A, muszę naciskać, to jest racja. Okej. Widzę drugi etap. Widzę dwóch teraz. Pan Klatter i pan Klapet. A tytuł był Klapec chyba. Klapecy. Klapec? Jakoś tak. W opisie będzie. Dobra, wpadamy. No już mnie załatwiłby. Ej, no nie chcę nic mówić, ale ich tu dwóch jest. Ej, no nie ma ich. Chciałem ich pożreć. Ty.
Ale załatwiłem Cluppetsa. Został mi klater. Ej, no ale co z tego, skoro już nie mam kulek procedurek. Na poważnie. Były dwie. A mogę wejść to? A, mogę. Nie no, coś mi tu nie gra. No kurde, daje w kość takie. Co się skupia na ucieczce. Dobra, bo będzie trochę delikatnie za krótko. To spróbujemy jeszcze raz. Klauni był... Strategię... No nie. Strategię mam mniej więcej opracowaną. Tak plus minus, bo ona nie jest jakaś super ekstra. Pierwszy bez problemu. Drugim będzie trochę ząg. Tylko teraz by się przydało go złapać. O, ten leży. Na spokojnie, chill out. Bez nerwów. Nienawidzę uciekać od czegoś takiego. Nienawidzę. Tu gdzieś była ta druga kulka. Jeszcze jeden bilet mam wstępu. No ale to ja przecież następnego to ja nie przejdę. No gdzie? <laughs> Czego się cieszysz, jełopie? Masz tu teraz trzech klapeców, jeden klagik. No to chyba na tym będzie koniec tej ambitnej gry. Jak ja łażę tutaj? Wpadnę jak nic na kogoś zaraz.
No dobra. To chyba będzie się tak ciągnęło. Nie wiem ile czasu, ale przerosło mnie. Przerosło moje możliwości ucieczki przed takim tego typu ludkami, klapecami, innymi klaginami, klupucami, klipikami i innymi takimi cwelusiami. Dobra. Ale stres jest, stres jest, strach jest, jak cię tam od tyłu weźmie. Kto by lubił od tyłu, żeby go łapał, no ale dobra. Okej, dzięki za oglądanie. Co złego to ja. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.